Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów kanału, a szczególnie gorąco witam osoby z trygonu ognia, czyli to są takie znaki zodiaku jak barany, lwy oraz strzelce. Witam Was bardzo serdecznie i to będzie dla Was czytanie kart dnia na najbliższy tydzień, czyli zaczynamy od niedzieli, od 17 marca i kończymy na sobocie 23 marca. Na wstępie powiem, że oczywiście jest to czytanie ogólne. Przypomnę, bo Wy już o tym doskonale wiecie, że czytania ogólne po prostu nie z każdym muszą rezonować. Tutaj się nam ukazują takie, powiedziałabym, najistotniejsze rzeczy, jakieś na przykład energie dominujące, bądź po prostu takie informacje, które są dedykowane dla poszczególnych osób i po prostu osoby te muszą te informacje usłyszeć. Jest to z jakiegoś powodu istotne, aby po prostu do Waszych uszu pewne informacje dotarły. Dlatego właśnie nie z każdym taki przekaz musi korespondować, ale jeżeli nie koresponduje, też bym prosiła nie doszukiwać się tutaj analogii na siłę, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. Po prostu poczekajcie do przyszłego tygodnia, może wtedy ten przekaz będzie z Wami rezonował bardziej. No i zaczynamy sobie, moi drodzy. Zaczynamy od jutra, od niedzieli 17 marca. Mamy tutaj tancerkę spirali. To jest kręta droga, to jest również percepcja. Moi drodzy, na Waszej ścieżce mogą pojawić się tego dnia komplikacje, jakieś przeszkody. Może się okazać, że to, co wydawało się łatwe do wykonania, wcale takie łatwe nie jest, że jednak gdzieś tam jakieś komplikacje następują, sprawy się komplikują, jak to się mówi. No i na przykład trzeba będzie jeszcze troszeczkę się natrudzić, żeby cel zrealizować, jeszcze jakieś tam dodatkowe przeszkody pokonać, dodatkowe czynności wykonać. No tutaj może chodzić o różne sprawy. Może chodzi o wasze jakieś projekty zawodowe, o coś, co robiliście z taką myślą, że na przykład zarobicie na tym, że zyskacie jakieś profity, zyskacie podwyżkę, zyskacie awans. No wszelkiego rodzaju działania, które wiązały się z jakimiś waszymi oczekiwaniami. No i może się okazać, że po prostu jeszcze trzeba będzie nad tym popracować. I jeszcze gdzieś po drodze wynikną jakieś sprawy dodatkowe. Jeżeli to na przykład dotyczyło u Was jakiegoś starania się o coś w urzędach, no to może się okazać, że jeszcze trzeba będzie przedstawić dodatkowe dokumenty, jeszcze trzeba będzie coś tam zrobić, jeszcze dochować pewnych formalności, aby można było zrealizować to, co sobie zamierzyliście. Jeżeli chodzi o związki, no tutaj powiedziałabym, że być może Wy byliście taką osobą, która nadawała ton waszemu związkowi bądź relacji z jakimś innym człowiekiem. Niekoniecznie to musiała być osoba z wami w związku, jakiś wasz partner, po prostu może być przyjaciel, członek rodziny, osoba z waszego otoczenia, nawet i współpracownik. I gdzieś tutaj próbowaliście mieć być może tą relację pod kontrolą, nadawać jej ton, narzucać może czasami swoje zdanie, kontrolować po prostu całą sytuację, jej przebieg. Natomiast w tej karcie mamy takie wskazanie, aby pozwolić się też poprowadzić w tym tańcu, czyli pozwolić od czasu do czasu też dopuścić innych do głosu, wysłuchać racji czy to naszego partnera, czy to naszego współpracownika, czy to jakiejś osoby postronnej, która być może w naszej obecnej sytuacji jest bardziej obiektywna. Pozwolić sobie właśnie na to, żeby od czasu do czasu tą kontrolę pozostawić gdzieś tam na boku i dać się poprowadzić w tym tańcu, bo tutaj tak się pokazujecie, jakbyście dotychczas to wy byli tymi osobami prowadzącymi, tymi nadającymi ton. A tutaj jest nam powiedziane jasno, że po prostu ten taniec, ta muzyka będzie kołysała nas, unosiła własnym rytmem i sami możemy być zdziwieni, w jaki spójny sposób nas to doprowadzi do realizacji naszych celów i że my wcale nie musimy tutaj walczyć, nie musimy być cały czas tacy napięci, tacy kontrolujący sytuację nieustannie, że pewnym rzeczom można się po prostu poddać, tak jak się poddajemy naturalnemu biegowi rzeczy i przyjdą efekty, które po prostu będą dla nas zadowalające, że nie zawsze po prostu to, co kontrolujemy, rzeczywiście układa się po naszej myśli, bo też nie jesteśmy w stanie tak naprawdę wszystkiego kontrolować i ta karta nam o tym dobitnie przypomina. Będzie tu istotna percepcja, wasze postrzeganie świata, być może zmieni się automatycznie u was punkt widzenia, być może spojrzenie na pewne sprawy tego dnia zostanie zweryfikowane, bo kiedy przestaniecie nadmiernie kontrolować sytuację, kiedy pozwolicie się prowadzić, no to też ta perspektywa się zmienia. Wtedy wychodzicie z pozycji tego kontrolującego, tego nadzorującego i stajecie się po prostu takim zwykłym uczestnikiem zdarzeń. I wtedy też być może właśnie przyjdą do Was do tej pory takie niedostępne refleksje, jakieś momenty zastanowienia, jakieś spojrzenie właśnie z innej perspektywy, bo czym innym jest prowadzić w tańcu, a czym innym jest dać się prowadzić, czyli tutaj jakby z każdej pozycji mamy inną percepcję, inne postrzeganie świata i może tu właśnie chodzi o to, żebyście pewnym sprawom przyjrzeli się po prostu z innej perspektywy. Więc tutaj generalnie jest to dzień na takie przemyślenia związane ze swoją nadmierną kontrolą. Jeżeli właśnie to wy jesteście takimi osobami, które muszą gdzieś tam wszystko trzymać w ryzach, kontrolować, to tu jest właśnie dla Was taka ewidentna wskazówka, żeby troszeczkę odpuścić. I to wyjdzie Wam na dobre z pewnością. Jeżeli chodzi o poniedziałek, 18 marca 2019 roku, piękna karta Pani Miłości i Współczucia, szacunek, życzliwość, rozwaga. No z pewnością będziecie tutaj w tym dniu otoczeni życzliwymi ludźmi. Będziecie się czuli kochani w swoich związkach, bądź będziecie się czuli bezpiecznie w swojej rodzinie, będziecie się czuli dobrze po prostu chociażby w swoim środowisku pracy.
Albo będziecie po prostu spotykać miłych ludzi na swojej drodze, którzy będą Wam chętnie pomagali, będą Wam chętnie wskazywali drogę, na przykład w sytuacji, kiedy nie będziecie wiedzieli, w którym kierunku ruszyć. Więc to jest też taka karta mówiąca o tym, aby słuchać innych, słuchać tego, co oni mają nam do powiedzenia, do przekazania. Od razu się nie oburzać, jeśli ktoś będzie tutaj próbował do nas, jak to się mówi, wyskakiwać z dobrą radą, bo ta osoba może mieć naprawdę dobre intencje. My czasami nie chcemy przyjmować rad z zewnątrz, no bo nam się tak wydaje, że jesteśmy tacy samodzielni, takie troszeczkę zosie samosie, ale czasami ludzie podpowiadają nam rzeczywiście dobrze i warto tego posłuchać. Być może to będzie taki dzień, kiedy to my będziemy mogli komuś pomóc, będziemy mogli właśnie okazać komuś swoją życzliwość, będziemy mogli kogoś wesprzeć i będziemy mogli po prostu tutaj otworzyć się też na to, co daje nam otoczenie. Bo być może też my nie potrafimy przyjmować tego wsparcia, nie potrafimy przyjmować miłości od naszych bliskich, nie potrafimy przyjmować pomocy od ludzi, bo właśnie wydaje nam się, że to jest jakaś taka oznaka naszej własnej niemocy. A tu jest nam jasno powiedziane, że nie, wręcz przeciwnie, że trzeba mądrze umieć dawać i mądrze umieć przyjmować. I stąd ta rozwaga właśnie, że to rzecz nie polega też na tym, aby ze wszystkim radzić sobie samemu, samodzielnie, bo w ten sposób można się łatwo wypalić, łatwo wykończyć. Natomiast warto po prostu korzystać również z rady, z mądrości, z pomocy innych. I to może być właśnie taki dzień polegający na wzajemnej życzliwości, pomocy, dawaniu dobrych rad. To wy możecie udzielać tej pomocy, albo wam może być ta pomoc udzielana. I tutaj też jest taka wskazówka, jeżeli ktoś wyjdzie do was z propozycją takiej pomocy, nie odrzucajcie od razu tej pomocy, przemyślcie to, a może rzeczywiście warto z tej pomocy skorzystać. Jeżeli chodzi o wtorek, 19 marca, tutaj, moi drodzy, Królowa Cieni. To jest zdobywanie wiedzy, niepewność, manipulowanie czasem. No, sama ta nazwa Królowa Cieni już nam każe podejrzewać, że chodzi tutaj o jakieś takie niezbyt, powiedziałabym, pozytywne strony naszej natury, niezbyt jakieś pozytywne informacje być może. No, możemy tutaj zdobywać wiedzę, która niekoniecznie nas ucieszy, że tak powiem, czyli mogą dotrzeć do nas informacje o czyjejś manipulacji, o czyjejś zdradzie, o czyimś zaniedbaniu, o tym, że na przykład ktoś tam był nieuczciwy względem nas, albo ktoś będzie próbował faktycznie wami manipulować. Może to być też takie wydobywanie na światło dzienne i akceptacja, nauka akceptacji swoich po prostu cieni, swoich takich ukrytych, różnych cech, których najchętniej byśmy nie pokazywali światu, ale tu jest też takie głębokie zrozumienie, że to wszystko jest integralną częścią nas samych, więc to nie jest tak, że mamy tylko zalety, tylko to, czym należy się chwalić przed światem, ale że tych negatywów, tych swoich cieni też nie warto ukrywać, że warto właśnie je wydobyć na światło dzienne, warto je obejrzeć sobie w pełnym świetle, to tak jak na tej karcie, gdzie ta ciemna postać trzyma latarnię i rozświetla mroki tego lasu, więc warto po prostu każdą swoją taką negatywną cechę, negatywną jakąś rysę osobowości po prostu dokładnie sobie pod światło obejrzeć, zobaczyć po prostu, z czego to wynika, jak to się manifestuje na zewnątrz, co mogę zrobić, żeby po prostu nad tym popracować. To będzie w ogóle, że tak powiem, taki tydzień, który może tutaj dużo wydobyć na światło dzienne, dużo takich rzeczy, które gdzieś tam, powiedzmy, chcielibyśmy utrzymać w sekrecie, bądź one dotyczą nas, a związane są też z innymi ludźmi i to my się o czymś dowiemy, co może być dla nas początkowo przykre. Ale tu jest to istotne, że na środę 20 marca mamy również kartę Głodne Duchy. To też mówi o obsesjach, o świadomości niedostatku, o przywiązaniu, o wydobywaniu tych naszych takich najczarniejszych rzeczy, które gdzieś chcielibyśmy schować. I co istotne, te Głodne Duchy to jest karta, która pojawiła się w tym czytaniu aż u trzech trygonów, więc nie można tego w żaden sposób bagatelizować tutaj. To jest bardzo ważne przesłanie, bo może to być właśnie taki tydzień, gdzie będą wychodzić na jaw, na światło dzienne pewne właśnie takie rzeczy wymagające już teraz, w tej chwili przepracowania. Po prostu dłużej już te rzeczy nie mogą czekać i jeżeli my sami ich nie odkryjemy, to to się stanie w naturalny sposób. Po prostu zostaną przed nami postawieni ludzie, bądź my zostaniemy postawieni w jakichś okolicznościach, w których po prostu to zostanie, no mówiąc szczerze, brutalnie obnażone. Ale to dobrze. To dobrze dlatego, że my moglibyśmy sobie to ukrywać jeszcze przez wiele, wiele miesięcy, a nawet lat, udawać, że tego nie ma, a tutaj no domaga się to już przepracowania, bo to jest coś takiego, jakbyśmy sami siebie blokowali przed pójściem dalej. No na przykład chcemy się wspiąć na wysoką górę, ale żeby się wspiąć na wysoką górę, to trzeba najpierw, powiedzmy, wspiąć się na nieco mniejszą górę, z której będziemy mogli dopiero mieć dostęp do tej większej. No i jeżeli się nie wejdziemy na tą mniejszą, no to automatycznie blokujemy sobie dostęp do wyższej góry. Czyli tutaj trzeba systematycznie, krok po kroku, powoli te swoje takie warstwy różnych takich ukrytych rzeczy, naleciałości, gdzieś tam nieprzepracowanych takich zaległości, trzeba po prostu sukcesywnie i powoli obnażać po to, żeby właśnie móc iść dalej. I myślę, że to właśnie będzie bardzo ważne w tym tygodniu, stąd też właśnie ta karta pokazała się nam aż dla trzech trygonów. Rzadko się tak zdarza, żeby po prostu jedna karta aż tak często się powtarzała, dlatego o tym Wam wspominam.
Na 21 marca, czwartek, mamy Królową Łabędzi. To jest przemiana, intuicja, cierpliwość. 21 marca będziemy mieć pełnię księżyca, moi drodzy, więc jest to bardzo dobra karta tutaj i rzeczywiście też dla innych trygonów wychodziły takie karty związane bardzo mocno z intuicją, z przemianami wewnętrznymi, z przebudzeniem duchowym, czyli no coś tutaj jakby ta pełnia znowu w nas odkryje ważnego, znowu nam pozwoli też pójść o krok dalej. Oczywiście to nie musi być tak, że to będzie związane tylko i wyłącznie z tym konkretnym dniem, bo wy wiecie, że skutki pełni są też długofalowe, to nie jest tak, że to się dzieje dokładnie tu i teraz, w tej chwili, kończy się dzień, no to już jakby ucinamy to i nic się więcej nie dzieje. Nie, nie, nie. Tutaj musi być takie płynne przejście. I u Was rzeczywiście będzie się pięknie budziła intuicja, będzie się pięknie tutaj budził Wasz duch, będziecie się rozwijać. No jakieś przemiany tutaj są widoczne. Przemiany być może dotyczące tego, że wreszcie uleczycie w sobie właśnie jakieś takie zadawnione rany i będziecie mogli pójść do przodu, albo po prostu zmiana zupełnie myślenia w jakimś temacie. Czyli gdzieś tam cały czas na przykład tkwiliśmy w takich swoich ciasnych schematach myślowych, a teraz pozwolimy sobie na wyjście z takiej skorupki, spod takiej szklanej kopułki, no i dostrzeżemy, że tak naprawdę są inne drogi, że można to zrobić inaczej, że można myśleć nieszablonowo, niestereotypowo i to będzie dla nas takie no, ogromne odkrycie, że przecież są inne sposoby zaradzenia danej sytuacji czy uporania się ze swoim życiem. Tutaj też jesteśmy proszeni o cierpliwość, bo no nie wszystkie rzeczy można załatwić tak od razu. Jak gdzieś tam komuś się zbierały różne takie negatywne rzeczy przez wiele, wiele lat, gdzieś tam po prostu tą karmę zbieraliśmy, gdzieś mieliśmy nieprzepracowane lekcje i to nam po prostu się tak kumulowało, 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 to nie ma takiej możliwości, żeby w ciągu jednego dnia, tygodnia czy nawet miesiąca po prostu z tego wyjść. No tutaj musi się to też oczyszczać stopniowo, musi to być proces, więc jesteśmy proszeni o tą cierpliwość, która wyraża się w tym, żebyśmy się nie poddawali, nie zawracali z tej naszej drogi, bo jeżeli będziemy szli naszą słuszną drogą, to my to będziemy doskonale czuli, bo wszystko nas będzie ciągnęło ku tej drodze, wszystko nas będzie wzywało. I chociaż początkowo mogą być przeszkody, mogą być wątpliwości, może być strach, to my jednak całym sobą, całą sobą, całym swoim jestestwem będziemy chcieli tą drogą podążyć. I w ten sposób łatwo będzie odróżnić, czy to jest ta nasza właściwa droga. Być może macie czasami takie coś, że siedzicie sobie w domu i nagle tak gdzieś was ciągnie do świata, do ludzi, że gdzieś byście po prostu wyszli z tego domu, poszli przed siebie, gdzie was oczy poniosą, nie przejmowali się niczym, tylko po prostu szli, bo coś was wzywa. To jest taki jakby naturalny zew, taki instynkt.
I tutaj może zadziać się właśnie coś takiego, że będziecie po prostu gdzieś właśnie ciągnięci, wyciągani za uszy jak królik z kapelusza i być może do końca nie będziecie rozumieli, skąd takie przyciąganie do czegoś bądź kogoś, ale no to jest właśnie znakiem tego, że wasza dusza pragnie za tym podążyć i wam tutaj daje sygnały, że to jest właśnie to, że to jest ważne. Więc też warto się w siebie wsłuchać po prostu, patrzeć, jakie są nasze potrzeby. Czasami nawet i po naszym ciele możemy zauważyć, czy idziemy w słusznym kierunku, czy powinniśmy zawrócić i iść ku czemuś zupełnie innemu, bo nawet nasze ciało nam wysyła sygnały, bardziej bądź mniej subtelne, więc warto się nad tym zastanowić, przemyśleć sobie też dotychczasowe metody działania, no i właśnie wykazać cierpliwość. Moi drodzy, piątek 22 marca, dama podarunków, to jest hojność, otrzymywanie darów, ale też zatajanie informacji. Też już któryś trygon miał damę podarunków, więc tutaj spodziewajcie się wszelkiego rodzaju prezentów, zarówno takich standardowych prezentów, czyli rzeczywiście jakieś podarki gdzieś od kogoś, ale też prezentów w postaci informacji, prezentów w postaci jakichś okoliczności, które możecie sobie wykorzystać i będą dla Was zadowalające, czyli jakieś okazje, których na przykład wcześniej nie było, nie wiem, okazje do znalezienia pracy, jeżeli poszukiwaliście, okazje do poznania jakichś nowych, interesujących osób, jeżeli czuliście się samotni, okazja do awansu, bo na przykład zostanie rozpisany jakiś tam projekt, no i osoba, która najlepiej się z tego wywiąże, dostanie stanowisko kierownicze. To są oczywiście tylko przykłady, bo tutaj no, dla jednych olbrzymim prezentem i darem będzie jedna rzecz, dla innych będzie to coś zupełnie innego. Każdy ucieszyłby się z innego prezentu, bo jesteśmy różnymi ludźmi i mamy też różne sytuacje życiowe, ale z pewnością w tym dniu mogą Was czekać takie właśnie miłe niespodzianki, że coś tutaj zostanie Wam jakby dane z góry, że tego się może nie spodziewaliście, a to spłynie. Ale tutaj też jest taka przestroga przed wszelkimi rodzajami nieuczciwością, bo to jest właśnie zatajanie informacji. Jeżeli coś wiesz i wiesz, że od tej informacji zależy na przykład powodzenie czegoś, czy dobro jakiejś innej osoby, a próbujesz to zataić dla swoich takich na przykład wymiernych, materialnych korzyści, no to nie jest to w porządku. Nie jest to w porządku, dlatego że ty nie musisz tego robić, bo tak naprawdę wszystko jest w twoim zasięgu, wszystko możesz osiągnąć, nie potrzebujesz w ogóle tutaj kopać pod kimś dołków, nie potrzebujesz zabierać komuś, żeby mieć. O, w ten sposób powiem, dlatego że wszystko to, co ty potrzebujesz, jest w zasięgu twojej ręki. Wszystko to jest w świecie wokół, tylko wystarczy się o to upomnieć i trzeba po prostu, wielokrotnie to powtarzam, ale wiem też, że wielu ludzi ma z tym problem, żeby pozwolić sobie na bogactwo. Bogactwo, owszem, też w takim wymiarze materialnym, że my wiemy, że nam się należy, a wielu ludzi jest po prostu tak od dziecka zaprogramowanych, że no, w tym kraju nie da się zarobić dużych pieniędzy, przynajmniej nie uczciwymi, legalnymi sposobami, albo że Gdzieś tam rodzice programowali od samego początku, że ty to nigdy do niczego nie dojdziesz, ty to się do niczego nie nadajesz. No i potem taki człowiek wzrasta i cały czas ma to gdzieś tam z tyłu głowy, te schematy i rzeczywiście to się staje jego rzeczywistością, no bo on nie wierzy w to, że w ogóle coś może osiągnąć, więc no jak on ma mieć poczucie własnej wartości, więc tutaj przede wszystkim też trzeba pracować nad tym poczuciem własnej wartości, nad tym, żeby dać sobie dostęp do wszystkiego, co najlepsze, żeby uwierzyć w to, że my po prostu na to najlepsze zasługujemy. A wtedy sami się możemy zdziwić, ile jesteśmy w stanie otrzymać, bo to może być naprawdę dużo, dużo więcej, aniżeli pierwotnie zakładaliśmy. No i moi drodzy, przepiękna karta na sobotę, 23 marca, święty związek, partnerstwo, związek uczuciowy. No właśnie, może tutaj być w głównej mierze ta karta dotycząca związków po prostu, szeroko pojętych związków, czyli możecie tutaj spotykać partnerów, z którymi będziecie w związku, będziecie w stanie stworzyć związek, ale taki właśnie duchowy, oparty na bardzo solidnych wartościach. Czyli to nie będzie tylko takie zakochanie, tylko taka, powiedziałabym, taki niezobowiązujący flircik, jakieś tam romanse i tym podobne sprawy, tylko bardzo poważne relacje. Możecie spotykać tutaj bratnie dusze, ludzi, którzy po prostu Was będą doskonale rozumieli, będą Was też wspierali. Wreszcie być może poczujecie takie wsparcie, takie poczucie bezpieczeństwa przy kimś, co być może do tej pory było dla Was niedostępne. Być może przy nikim jeszcze się nie czuliście w ten sposób taki wyjątkowy. To też jest wszelkiego rodzaju partnerstwo, czyli współpraca z ludźmi. To jest jak gdyby karta mówiąca, że podejmowanie współpracy w tym dniu i w ogóle w tym tygodniu będzie uświęcone, że warto współpracować, warto kooperować, warto też wysłuchać zdania drugiej osoby. To jest takie właśnie głównie przesłanie dla Was, bo też to się pojawiło na początku, jak czytaliśmy sobie Tancerkę Spirali i Pani Miłości i Współczucia. Więc tutaj może u Was też być taki problem z komunikacją z ludźmi, właśnie ze współpracą. Może Wy za bardzo chcecie samotnie, samodzielnie zdobywać szczyty, za bardzo tutaj jesteście tacy może wycofani, nie do końca chcecie korzystać z pomocy czy z rady innych ludzi, bo Wam się to wydaje takie jakieś, jakbyście byli po prostu słabsi, jakbyście sami nie potrafili i jakby to godziło w poczucie waszej własnej wartości. A to tak nie jest, moi drodzy, po prostu warto czasami współpracować, nic na tym nie tracimy, niczego nam to nie ujmuje, nie jest to jakaś ujma na honorze, bo nie mówimy tutaj o takim wykorzystywaniu drugiej osoby do własnych celów, czyli jak to się mówi brzydko, jechaniu na innych, tylko po prostu na współpracy. Współpraca, która opiera się na zdrowych zasadach, na takiej idealnej równowadze, że my coś bierzemy od drugiej osoby, ale my też w to wkładamy. My też mamy tutaj tak zwany wkład własny, czyli też wiele z siebie dajemy. I Musicie nauczyć się, moi drodzy, tutaj przede wszystkim też brania od innych osób, bo wydaje mi się, że wielu z Was może tutaj mieć problem z przyjmowaniem czegoś, z przyjmowaniem czy to życzliwych słów, komplementów, czy po prostu jakichś konkretnych na przykład rzeczy materialnych, czy pieniędzy, czy zapłaty za swoje zasługi, czy jakichś innych form upominków, czy po prostu pozytywów w swoim życiu. I to jest takie dosyć mocno ograniczające. Powinniście się tutaj zgodnie z przekazem kart otworzyć właśnie na przyjmowanie i na współpracę. Nie ma nic złego w tym, że ktoś chce nam coś podarować. Jeżeli my nie jesteśmy leniwi, nie jesteśmy gnuśni też, że tak powiem, coś robimy dla innych, też potrafimy się za to odwdzięczyć, to nie ma tutaj nic złego. To jest normalna zasada po prostu wymiany, taka ogólna, uniwersalna wymiana. I tak to powinno się właśnie odbywać, czyli nie mówimy tutaj o ludziach, którzy na Was w jakiś sposób żerują, pobierają od Was, nie dając nic w zamian, i nie mówimy też o takim Waszym manipulowaniu ludźmi, czyli braniu czegoś za darmo. Mówimy o równowadze i tak właśnie powinno to się wyrażać we wzajemnym dawaniu i braniu, czy to dawanie wsparcia, czy to dawanie pieniędzy, czy to dawanie dobrej rady. To powinno po prostu jakoś tak się zazębiać i wychodzić z obu stron, czyli jest akcja, jest reakcja, jest tak zwane sprzężenie zwrotne i wtedy to wszystko ma sens i wtedy to rzeczywiście odbywa się tak, jak powinno, na zdrowych zasadach. Tak wyglądają dla Was te karty, moi drodzy. Ja oczywiście życzę Wam udanego tygodnia, abyście tutaj spełnili swoje zamierzenia, aby wszystko Wam się udało tak, jakbyście sobie tego życzyli i dla Waszego najwyższego dobra, żeby po prostu był to owocny, miły, sympatyczny tydzień. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.